Cześć, witajcie w naszym kanale. Dzisiaj gramy w... Jak to się nazywa?
The Cycle. Dzisiaj gramy w The Cycle. On gra po raz pierwszy multiplayer, ja gram po raz trzeci. Ostatnio z Papugiem i z Goferem byłem pierwszy, więc dlatego tu się pojawiłem. Zobacz, agent Koralew. Widzisz do góry mnie? Tu DadSonPL. A tu kto najlepszy, jeśli chodzi o...
Jak mam wziąć broń? Oni się strzelają.
Co?
Jak mam wziąć broń? Oni się strzelają.
No broń masz jedną, później możesz kupować broń, jak będziesz miał 200 dolców. Na razie będziemy mieć nic. Dolary zdobywamy za zbiór tych wszystkich minerałów.
I zabijanie.
Tak, zabijanie potworów.
Ja sobie...
New contracts available.
Dobra, jesteś już?
As you can, then get off this rock before the cycle closes in.
Środkowym przyciskiem myszy masz radar. Wiesz, który radar? Ten taki.
Czekaj, bo się... Ja jeszcze nie...
No widzę, jesteś już, o.
O, czekaj. Wody. Auto! Nad wody! Woda tu jest!
Jaka woda? Bo dziś jeszcze mapa ładuje.
O!
Dobra, teraz? Widzisz mnie? Jestem za tobą. To biegnij za mną. Ja uruchomiłem ten skaner i będziemy zbierać minerały. Chodź za mną. Shiftem biegasz. O, tu jest pierwszy minerał. Chodź, chodź tu do góry. Uwaga. Teraz uważaj, będą wyskakiwać gdzieś potwory.
Tyły, tyły, tyły!
Gdzie tyły? Dawaj, dawaj go.
Dobra, włożymy no.
Dobra, już mamy gotowe. Tu złoże było szybkie. Dobra. Szukamy kolejnego złoża. Tu jest za 100 metrów. Tutaj chodź za mną. Jest to takie...
O, kolejne.
Poczekaj, stój, stój, stój. Poczekaj, a gdzie to pomarańczowe? To się chyba nam sprzątnął to pomarańczowe. A nie, jest. Dobra, jest. Zbieraj, dawaj ich.
Pomóż! Nie!
Jak giniesz już?
Chory.
Zginąłeś?
Kit adapted for improved operation in
Nie. Nie, ale zebrałem jakieś serce.
Dobra, ja to zbiorę. To trzeba zebrać. To nie serce, tylko to jest ten.
No.
No, to musimy to zbierać. Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, 4.
O, a jeszcze jeden potwór.
Gdzie?
O!
Dobra, chodź, idziemy tędy. Tu gdzieś było. Dobra, minerał, chodź za mną. Dobra, zbieram. Uważaj, będą wyskakiwać gdzieś. Chodź tu koło mnie.
Tam.
Jeszcze najgorzej to, że ja nie
Tu masz broni, amunicja się nie kończy, tylko tu się reload jest, co masz 14. Dobra, już zebrane. Dobra, idziemy tutaj, chodź, chodź tu. Spację naciśnij i możesz latać, jak dwa razy naciśniesz. Widzisz? Tak dziwnie jakby. O, poczekaj, tutaj jest, tu chodź, tu.
A potwory?
Gdzie? Dobra, chodź. Chodź, minerał będzie za 60 metrów. Tak, używam shifta. Dobra, mam minerał.
To nie.
Dobra. Pilnuj.
Tam! Nie! Nie!
Gdzie jest? Skacz, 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 skacz.
Curing trauma detected.
O kurde.
Triage activated.
Musisz zabić ich. Ej, zabijaj, zabijaj. Kurde, bo tu się poplątały dwie ekipy. Musisz zabić tu, bo... Musisz dać raz, za sam wszystko. Ja reanimację mam za 20 sekund. Ej, weź tutaj, pomóż mi, tu pomóż mi.
Nie mogę! Ja sama zaraz ginę!
Links to the central station active. Power it up, Prospector.
Bo kurde nam...
Ginę!
Nie będziesz gniał, tylko reanimację będziesz miał za 30 sekund. Dobra. Jest już.
Operator exploration averted.
Pomóż! Szybko!
No idę.
Ginę!
Dobra, stój, ja teraz załatwię resztę.
Ale mam pełny.
Kurde.
Ty się nawet nie widzi.
Notice, kit recalibrated to match increased operator performance.
Tu jest to coś do zebrania.
O, typy!
Help!
Gdzie typy?
Tu. Tu.
Yet more pieces.
Uciekaj, uciekaj.
I need help.
O! Ej, pomóż.
Ale jesteś na reanimacji, czy na czym jesteś?
Kurde, ginę!
Dobra, uciekaj. Ja uciekam.
Multiple hostile prospectors engaging.
Ej, tam.
Dobra, mnie też załatwią, mnie też załatwią, mnie też załatwią.
Emergency shield activated.
Poczekaj, może mnie nie zabiją do końca. Dobra, zabili mi.
Emergency recall battery ejected.
Reanimowałem się, ty też jesteś na miejscu?
Please recover to recharge.
Stój, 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 nie idź tam, ej, stój!
Czemu?
Stój, gdzie ty jesteś?
Ty już nie możesz przecież zginąć.
Nie mogę, jak teraz drugi raz zginiemy, nie weźmiemy z powrotem tych naszych, widzisz, takich tarcz?
No.
To już jak drugi raz zginiemy, to koniec gry. Teraz musimy odebrać z powrotem te nasze tarcze. I nie możemy zginąć. Teraz chodź, idziemy razem i powoli. Oni tam będą może pilnować naszych tarcz. Albo i nie. Dobra, chodź tutaj powoli. Będziemy się skradać, chodź. Jeszcze 14 minut do lądowania samolotu. 9. miejsce, to tak jesteśmy daleko bardzo. Stój, stój, stój.
O kurde! No ile tych...
Dobra, chodź tu koło mnie, stój. I stój, chodź koło mnie i stój. Powoli. Poczekaj, ile masz dolców? Naciśnij G i wybierz sobie tą pierwszą broń.
O, dobra.
Now put that thing to good use.
Tą pierwszą. Tu masz, no. I chodź. Chodź za mną. Najpierw pójdziemy po mój ten tarcza, później po twoją.
Dobra. Ja 100 metrów, ty?
No chodź, chodź najpierw po moją, ja mam 40.
Tam zginąłem.
Chyba ich tu nie ma. Dobra, mam swoją tarczę.
I potwory też.
Stój, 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 stój. Dobra.
Emergency recall battery recovered.
Ja muszę cię osłaniać, stój, Janek.
Hostile engagement by multiple hostiles.
Kurde, kto mi tu zabija? Kolesie tam są. Chodź tutaj, chodź tu, chodź tu.
Need help over here.
O Jezu, znowu. Zabiją nas, koniec, po nas. Po odcinku. No, typy nas zabiją. Janek, plecy masz.
Need help. I'm down.
Ja już nie mogę żyć.
Vitals critical.
Ja już kompletnie nie.
Emergency triage engaged.
No, załatwili nas.
Ja już nie żyję.
Emergency recall battery ejected. Please recover to recharge.
A nie, cofnęliśmy się jeszcze. Cofnąłeś się?
Nie, ja nie żyję. Bo ja nie zebrałem karty.
A, ja bo... A, bo ty nie zebrałeś karty.
No.
I co u ciebie teraz pisze?
Nic.
A, możesz mnie obserwować. No tak, zapomnieliśmy, że ja nie zdążyłeś odebrać karty, dobra.
Ty przecież wziąłeś kartę.
Ale ja nie wiem, czy ja mogę cię... Tak, ja wziąłem kartę.
No ty wziąłeś kartę, ja nie.
No jakby nie te typy. Nie wiem, czy zbiorę jeszcze coś.
Tylko takie potwory tu są?
No.
I to jest najsilniejszy potwór, ten zielony.
Nie, są jeszcze inne.
Jaki kolor jest najsilniejszy?
Nie wiem, Janek, ja chcę teraz iść po swoją kartę. Plus plujawka. Pendrak. Ciekawe, czy będą pilnować mojej karty, czy nie.
O!
Dobra, oni pobiegli sobie. Ja już się chyba nie dam uratować.
Nie uratujesz.
Nie, już koniec chyba, bo już drugi raz, już jak nie masz ładunku odwrotowego awaryjnego, to już koniec.
Emergency recall battery recovered.
Tak, ty już jesteś dead. O, tu jesteś, zobacz, co stąd zrobili. Dobra, ja muszę teraz iść na środek mapy muszę iść.
Rip.
Czyli muszę iść.
Ja też. O, potwory. Tam daleko. Tam widzisz? Zielony i niebieski. W ogóle tam jest pędrak. Tu.
Może te załatwię.
A, tu. To pędraki tu.
Tu są.
No co to za małe gobliny? Tu są potwory.
O, jest tam.
No tu z tyłu na lewo. Znaczy na prawo. Ile ich tego jest? Nie! To jest najlepszy.
Nie wiem.
Uwaga, jeszcze tam się robię.
Tu jest zmutowane. Najgorsze są te plujki. Co plują.
Caution. Hostile engagement by multiple prospectors.
O kurde. Kolo? Kolo czy kto? Nie, no znowu ludzie.
Extreme trauma detected.
Nie!
Triage activated.
A nie, jeszcze możesz raz.
A jeszcze mogę raz faktycznie.
Hey, Prospector, you want a bonus?
Siuparli.
Take over that train before it finishes unloading.
Jeszcze mogę raz.
Emergency recall. Recover the dumped battery to recharge.
Ale burza zaraz będzie.
Jaka burza?
No bo tu jest burza jak w Fortnite. I trwa rozładunek pociągu, bonusowe punkty.
Nie.
Dobra.
A jak się da pisać na czacie?
Nie wiem. No nie wiem, nie wiem jeszcze naprawdę. Tabulatorem chyba nie wiem.
Do you see that train unloading? Capture it. We'll reward you well.
Ja muszę się chyba tutaj.
Check me out.
Na środek.
Czy się da zaznaczyć? Tak, a nie, dobra, plujka. Plujka, plujka sobie.
Stój! Muszę wziąć to moje. Ile razy można zginąć w tej grze?
Emergency recall battery recovered.
Dobra. Czyli można się tak naprawdę tu w nieskończoność odradzać.
No tak, ale musisz mieć te swoje rzeczy, nie? Musisz mieć ten...
Nie. Mecz trwa jeszcze 7 minut.
Jeszcze 6 minut. Jeszcze mogę coś zdobyć. Jeszcze mogę zdobyć to.
O, ty niedaleko. O! Gromowy ten, pędrak. Jezu. Jeszcze gorszy.
Nie jest, to jest łatwe jeszcze. Przeciętne złoże.
Tutaj dwóch. O je! Pędraki dużo.
O, zebrało się, dobra.
Notice, kit adapted for improved operation in current environment.
Trzeci pędrak. Jeszcze jeden plujka. A plujka.
These numbers can be right.
Dobra, ma
We need more minerals than before, Prospector.
jeden kontrakt zrealizowany.
Jeszcze 5 minut.
Dobra, już się kieruję. Tylko na mapie są takie, widzisz, kręgi czerwone, to są burze takie. Tam na lepiej nie wchodzić. Podobno.
To jest czerwone.
Dobra. O, to dookoła tego łazić. A nie, to są nie burze, co ja mówię, tu są te.
Co to?
Dobra, jest jeszcze jedna.
O, dwóch. Pomocy.
Nie, tam nie wchodzę. Dobra, idę stąd.
Biegnie po ciebie.
Cicho, gdzie jest ten środek? Gdzie miałem iść?
Oznaczenie zniknęło.
Dobra, to też zrealizowane. 7. miejsce mamy.
We want more trophies.
Muszę iść tutaj chyba. Baza łączności.
Come on, over here!
O, dobra, czekaj.
Nie wiem, jak to się uruchamia. To.
Czekaj.
Uruchom zasilanie w obiekcie. A gdzie jest ten obiekt, którym to trzeba za...
Wchodzisz w strefę szkieletu.
Multiple hostile prospectors engaging.
Atakuje cię grupa wrogich prosperów, super. Oho, wlazłem ich, prosto w nich.
No to pora cztery.
No, broń jaką mają. Nie! Jednak nie teraz.
Massive alpha beast spotted.
To weź ich bij.
Maybe you go shoot it.
No nie, ja chcę uciec. Jest dwóch. Statek naleci za 56 sekund.
Caution.
Nie, atakują mnie.
Hostile engagement by multiple prospectors.
Jesteś już niedaleko, jeszcze masz 200 metrów.
Nie.
Snajpery.
Nie!
Emergency shield activated. Commencing triage.
Czekaj,
Albo muszę się jednorazowo odrodzić, albo za 10 sekund. Nie, koleś, kurde, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Multiple hostile prospectors engaging. Emergency recall battery ejected.
Nie, nie zdążyłem.
Please
Teraz już nie mogę
za
recover to recharge.
zginąć.
500 metrów. Czekaj. Ja wiesz, które mam miejsce? Ja mam 8.
Nie no, na razie.
Albo 7.
Dobra, idę pod to odrodzenie jeszcze, przyda się. O, patrz, ile tu się pojawiło tych robali. Ja wlazłem w oko tej burzy. Nie, tu nie wychodzę.
Let's get you back home. Evac's coming in 60 seconds.
Masz 2 minuty, albo 3, nie, 3 minuty masz. Żeby tam przyszedł, to masz 3 minuty.
No, tam mam ładowanie.
Czekaj, jeszcze te 100 metrów, to masz
No to tu jest statek. Moje życie jest za 100 metrów drugie.
3 HP, widzę.
Dobra, może mi się uda.
Burzy to nie widzę. O!
Warning. Hostile creatures detected in evac zone.
To jest sam środek, to nie w
Zaraz będzie burza.
Eliminate.
100 metrów mi zostało, 2 minuty. Dobra, mam to.
Emergency recall battery recharged.
Masz minutę prawie.
Tak, ale tam jeszcze mogą inni bronić. I mogę tam nie wejść.
Wielki czerwony pasek to co?
Nie wiem, Janek, ja na razie próbuję wejść do tego schronu.
Warning, evac ship cannot land. Please clear the landing zone of hostile creatures.
Teraz muszę szybko do statku wleźć. Chyba że ktoś mnie zabije. Nie ma statku jeszcze, muszę się tu skitrać.
Landing zone clear. Please proceed to evac.
Jest statek, dobra, włażę.
Jest ty!
No wiem, że jest typ, ale...
Time to get off this rock.
Ja wskakuję, jest, dobra.
Hurry up. Long night.
Jest, udało się ewakuować.
Nie.
Safe and sound.
Nikt nie zabił na końcu.
Nice to have you with us.
Ale mamy które miejsce?
Ej, a jak się tutaj jechać?
Poczekaj, tu mamy które miejsce? Było 10 ekip. <laughs> Zajęliśmy siódme.
A jak się tu jedzie autami?
No kupujesz auta. Pojazdy. Dobra, to kończymy nasz pierwszy odcinek na naszym kanale DadSonPL odnośnie gry The Cycle. Inne odcinki możecie zobaczyć na GruchaxD. Tam grałem sam po raz pierwszy oraz z Papugiem oraz Goferem. Dobra, to elo.
Pa.